W ostatnich dniach bardzo dużo mówi się o zagraniach i ruchach, jakie może zrobić prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump wobec Ukrainy oraz Rosji. Oczywiście musimy poczekać do stycznia na zaprzysiężenie Donalda Trumpa, natomiast już teraz wypływają informacje podawane na przykład przez dziennik Wall Street Journal na temat planów Donalda Trumpa wobec Ukrainy, wobec rozwiązania tego konfliktu. Oczywiście w ostatnich dniach po decyzjach Joe Bidena pojawiły się głosy, że rozwiązanie tego konfliktu w 24 godziny może być trudne. Pojawiły się spekulacje, że być może stara administracja, mówię stara, no bo jeszcze obecna stara, bo już przejdzie niebawem do historii, może utrudnić i celowo robić takie ruchy, żeby utrudnić Trumpowi działanie. Ale z drugiej strony mamy też takie głosy, że Donald Trump dogadał się z Joe Bidenem. Jak jest naprawdę? Tutaj nie możemy niczego przewidzieć. Jedno jest pewne, Trump zamierza rozwiązać problem Ukrainy. Czy to zawsze jest korzystne dla Polski? Czy to jest dobre? Jaka jest przyszłość Polski pod rządami Donalda Trumpa? Zebrałem dla Was kilka informacji i jedziemy z nimi dzisiaj już teraz. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę króciutko o trzy rzeczy. O subskrypcję, o łapki w górę i komentarze dla zasięgów. Szczególnie ważne dla nas teraz są subskrypcje, bo próbujemy wbić 100 tysięcy subskrypcji do końca roku, albo przynajmniej na rok czasu działania tego kanału, który wypada 17 stycznia. 17 stycznia tego roku został opublikowany pierwszy film. No to moi drodzy, jedziemy z tymi informacjami na temat szokującego planu Donalda Trumpa dla Polski. No bo jednak rola Polski w kontekście Ukrainy jest bardzo ważna. Pomimo tego, że administracja Joe Bidena, kanclerz Niemiec Olaf Scholz, władze Wielkiej Brytanii, władze Francji z prezydentem Emmanuelem Macron na czele ostatnio nie stawiali Polski tutaj jako państwa wiodącego albo państwa ważnego w dyskusjach na temat Ukrainy. Widzieliśmy przecież, że stolik przywódców był wypełniony czterema przywódcami, brakowało Polski. No cóż, to jest przykre, ale być może Polska wróci do gry, jeżeli Trump będzie Polski potrzebował. Możemy z jednej strony się dać, ulec i robić wszystkiemu, co Trump chce, ale też uważam, że powinniśmy na drugą nogę próbować ze Stanami Zjednoczonymi negocjować i być partnerem dla Stanów Zjednoczonych. To jest bardzo ważne. Czy generalnie Mamy takie informacje, które podaje dziennik The Wall Street Journal, które mówią, że Trump bardzo chce, żeby Europa przejęła ciężar wojny na Ukrainie. Te informacje już się pojawiały i to nie do końca są dobre informacje dla Polski, bo w jaki sposób Europa miałaby przejąć ciężar wojny na Ukrainie? Czy mowa jest o tym, żeby na przykład polskie wojska uczestniczyły w operacji w wojnie na Ukrainie? Na Ukrainie to uważam byłoby bardzo niedobre dla Polski. To byłoby niekorzystne z naszego punktu widzenia, to jest wciąganie do wojny i to się może dla nas źle skończyć, to nie jest dobre i tutaj myślę, że polskie władze powinny oponować, jeżeli takie plany się pojawią. Innym planem, który może być realny i brany pod uwagę, jest zapewnienie Rosji, że Ukraina przez najbliższe 20 lat nie wejdzie do NATO. Jest to bardzo kontrowersyjna teza, którą jeżeli się głosi, to z miejsca jest się uznawanym za jakiegoś zwolennika Rosji, ruską onucę i tak dalej. Jeżeli ktoś w ogóle powie, że to jest dobry pomysł, żeby taką gwarancję Rosji dać. Ukraina przez 20 lat nie wejdzie do NATO. Ostatnio takie słowa też powiedział Sławomir Mentzen z Konfederacji. Kwestia dyskusyjna, bo można de facto powiedzieć, że Ukraina dziś nie jest w NATO, ale i tak państwa NATO Ukrainę wspierają. Po prostu nie wchodzą na terytorium Ukrainy i nie uczestniczą aktywnie swoim wojskiem, swoimi żołnierzami, swoim sprzętem prowadzonym przez żołnierzy w wojnie. Ja uważam, że to na teraz jest dobre. Na teraz to jest dobre rozwiązanie. Co my mamy dalej? USA chce zażądać z drugiej strony od Ukrainy utworzenia strefy zdemilitaryzowanej. To jest ważna rzecz. To miałby być taki pas, obszar 800 tysięcy kilometrów kwadratowych obszaru całkowicie zdemilitaryzowanego. Czy to się uda? Nie wiem, ale podkreślmy, wróćmy do tego, według Donalda Trumpa i według jego planów Polska, Niemcy, Francja i Wielka Brytania mają pilnować pokoju na Ukrainie. No i musimy tutaj wrócić do pytania, jak mają to robić. Jeżeli mają to robić pod własnymi flagami, no to to jest, uważam, rzecz bardzo niedobra. Nie powinny tego tak robić. Jeżeli już należy tego pokoju pilnować pod barwami natowskimi i wówczas te państwa mogłyby się rotować, mogłyby się wymieniać, ale bezpośrednio nie byłby to udział na przykład Polski, Niemiec, tych konkretnych państw w tej misji pokojowej na Ukrainie. No, zobaczymy, czy to zamrożenie, bo to wszystkie działania, które będą podejmowane, jeżeli one byłyby podejmowane według tego, co pisze Wall Street Journal, jeżeli one będą prowadzone, to może uda się zamrozić konflikt na Ukrainie, ale niekoniecznie tak musi być. Jakiś czas temu, już tuż po wygranej Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych, ja rozmawiałem z byłym ministrem obrony narodowej Janem Parysem, który inaczej zupełnie widział pomysł Donalda Trumpa na rozwiązanie tego konfliktu, sporu, zakończenie go czy zamrożenie. Mianowicie jego zdaniem Jana Parysa Donald Trump najpierw dozbroił Ukrainę, czy dozbroi Ukrainę, a dopiero później, kiedy ta Ukraina będzie dozbrojona, usiądzie z Putinem do rozmów. To jest zupełnie inna forma rozwiązania, taka forma, która no bardziej ma przyprzeć do muru prezydenta Rosji Władimira Putina. Zobaczymy, jak to wszystko się rozwiąże. Tak jak mówię, na dziś to jest, każde rozwiązanie jest bardzo kontrowersyjne. Widzimy, jak działają władze Rosji. Władze Rosji straszą, prowokują. Widzimy, że Ukraina wysyła już pierwsze pociski po tym, jak Joe Biden zgodził się, żeby Ukraina używała pocisków i wystrzeliwała je na terenie Rosji. Ukraina zaczyna to robić, a Rosja zaczyna odpowiadać. Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow powiedział, że NATO już jest w stanie wojny z Rosją i Rosja też zaczyna grozić Polsce, szanowni państwo. No niestety tak, nie są to groźby wprost, natomiast rzecznik rosyjskiego MSZ Maria Zacharowa powiedziała, że tarcza antyrakietowa, amerykańska tarcza antyrakietowa, która została już uruchomiona i uzbrojona i leży w Redzikowie pod Słupskiem, stała się celem atomowym dla Rosji. To są oczywiście groźby. Pamiętamy w filmie Zgoda profesora Sławomira Cenckiewicza oraz Michała Rachonia był taki wątek ujawnionych dokumentów z rozmów George'a Busha i Donalda Tuska i tam wówczas Donald Tusk się straszył, że i bał się i mówił do tego Busha, że Rosja nas straszy, że będziemy celem atomowym i tak dalej, jak powstanie ta tarcza, i Bush mu na to miał odpowiedzieć, no to ale Rosja wszystkich tak straszy i my mamy taki przekaz dla Rosji, że jak będą straszyć albo cokolwiek zrobią, to my też ich zbombardujemy. No i Rosja się napina, ale do tego, żeby jednak zaatakować państwo członkowskie NATO, zaatakować, uwaga, to jest bardzo ważne, bazę amerykańską na terenie Polski, do tego Rosja, zdaniem ekspertów, analityków, zdaniem władz w Stanach Zjednoczonych, do tego Rosja się nie dopuści, do tego nie doprowadzi. Także zobaczymy, jak będzie wyglądał plan Donalda Trumpa na Ukrainie. Są też różne opinie na temat politycznych planów Donalda Trumpa na wybory prezydenckie w Polsce. Zdaniem publicysty Witolda Gatowskiego, po zaprzysiężeniu Donalda Trumpa w roli prezydenta, ten będzie pomagał opozycji w Polsce, ponieważ Ameryka musi mieć w Polsce stabilnego partnera. I to jest też ważne teraz zadanie dla prezydenta Andrzeja Dudy. Ma jeszcze kilka miesięcy swojej kadencji, bo Andrzej Duda de facto wybory mamy w maju przyszłego roku, ale swoją kadencję będzie sprawował niemal do sierpnia. Ma jeszcze dużo czasu, żeby konkretnie porozmawiać z Donaldem Trumpem, jak on widzi przyszłość w Europie, jakiej on chce tutaj współpracy, Polska dla kogo ma być najważniejszym partnerem. Te rzeczy Andrzej Duda koniecznie musi wyegzekwować, dowiedzieć się ich od Donalda Trumpa, bo widzimy, że Europa obawia się Trumpa. Europa już zaczyna być służalcza wobec Trumpa. Europa na każdą rzecz, którą zaczyna się napinać, no to za chwilę przychodzi mocna odpowiedź od administracji przyszłej Stanów Zjednoczonych i oni się wycofują. Nagle Ursula von der Leyen zaczęła nawet mówić o tym, że możemy zwiększyć w ramach Europy zakup gazu łupkowego ze Stanów Zjednoczonych. Tak to wszystko wygląda, kiedy w Stanach Zjednoczonych rządzi silny gracz, jakim jest Donald Trump. Zatem podsumowując, Donald Trump ma plan dla Ukrainy. Mamy tutaj nawet kilka strategii. Jedna z nich zakłada, że Europa ma przejąć ciężar wojny na Ukrainę i ma być tutaj udział Polski. Zobaczymy, jak polskie władze będą z Trumpem rozmawiać, czego też się obawiam. Na szczęście jeszcze mamy w Pałacu Prezydenckim prezydenta, który ma dobre relacje z Trumpem. Do zobaczenia.